Ważny jest wzrost aktywności lokalnych społeczności, bo to przecież ludzie wiedzą najlepiej, jakie problemy są dla nich najważniejsze i wiedzą, jak je rozwiązywać. I właśnie świetlice wiejskie, remizy wiejskie i sale w szkołach wiejskich to jest właśnie takie miejsce, w którym po pierwsze uczymy się demokracji, bo tam na tych zebraniach wiejskich decydujemy o sprawach dla nas najważniejszych, o sposobach ich rozwiązań. Uczymy się, jak znaleźć rozsądny kompromis i jak znaleźć wyjście z czasami nawet trudnych sytuacji. Ale też takie świetlice wiejskie to miejsce integracji społecznej, bo przecież w dużych miastach często sąsiedzi nie znają siebie nawzajem, są dla siebie zupełnie anonimowi. Niestety ta tendencja się przenosi coraz do mniejszych miejscowości, a taka świetlica to jest miejsce, w którym można się spotkać, wzajemnie pobyć ze sobą, realizować swoje pasje, swoje zamierzenia, rozwijać swoje talenty. I to jest wspaniałe miejsce, w którym po prostu można integrować lokalną społeczność. Szanowni Państwo, życzę Wam, żeby w tej świetlicy, żeby załatwiać zawsze pozytywnie wszystkie lokalne sprawy w zgodzie ku obopólnemu dobru. Życzę to, żebyście korzystali z niej twórczo, bezpiecznie, żebyście się tutaj dobrze bawili. Wszystkiego dobrego i niech ona Wam dobrze służy.